To też trochę się pomyliłem, bo to jest tak, że my jesteśmy od dziecka manipulowani. Brakuje nam miłości, brakuje nam, e, tak jakby duchy tych nazistów e, używają mrocznej psychologii w taki sposób, żebyśmy częściej zrywali to zakazane jabłko i łamali to tak zwane dziesięć przykazań. E, dlatego jeszcze raz przypominam, e, skyen Talk, e, na TikToku obejrzyjcie te filmy z napisami. E, no ja często zrywałem to zakazane jabłko. Miałem wyprany mózg, e, czułem się samotny. Właśnie na tym polega mroczna psychologia, że ludzie e, opętani wokół nas e, sprawiają, że mamy niskie poczucie własnej wartości i zatracamy się w zarabianiu pieniędzy. Mamy kompleksy i chcemy te kompleksy wyleczyć forsą, bo te pieniądze dają nam taką iluzję, że jesteśmy wtedy fajni. I na przykład jest taki youtuber Kacper Riec. Ja mam wrażenie, że on się strasznie zatraca w zarabianiu tych pieniędzy, bo ma niskie poczucie własnej wartości. Kacper, ja też jestem gruby. Nie martw się. Wiem, że często zauważyłem, że używasz tego w żart, to obracasz, ale to jest twój kompleks. I ta twoja dziewczyna to może być twój demon, który używa mrocznej psychologii, abyś czuł się ciągle zakompleksiony i, i zarabiasz te pieniądze. Właśnie to tak działa, że możemy być często w parze z osobą, która jest zła i my robimy wszystko, żeby spojrzeli na nas, że hej, jestem tu, jestem, doceń mnie, daj mi trochę uwagi, spójrz na mnie, doceń mnie. I żeby to zdobyć, to zarabiamy forsę i jemy to zakazane jabłko. I tak to działa. Ja też to przez to przeszedłem. Eee, co by tu jeszcze powiedzieć? Teraz jest kolacja, ja nawet głodny nie jestem. Jak jest się na tej kroplówce z Matrixa, to czasami nawet jeść się nie chce. Ja w ogóle y, był, pobiłem chyba rekord Guinnessa w niespaniu. Był taki moment, że jak poleciałem na Islandię, to nie spałem chyba z dziesięć dni. Nie wiem, czy to było dziewięć czy dziesięć dni bez snu, bo byłem jakby na kroplówce, bo żyjemy w Matrixie. I też można nam podawać różne hormony, które wpływają na nasze decyzje, na nasze osądy.
I wydaje mi się, że na przykład Gargamel był ofiarą tych hormonów, że ktoś mu podawał spoza Matrixa, z innego wymiaru jakieś e, hormony, po których mu odpierdalało. I e, do tego był zmanipulowany i miał dużo mechanizmów obronnych, bo mamy mechanizmy obronne takie jak wstyd. I wstyd sprawia, że się nie otwieramy i nie mówimy, co nam siedzi na duszy. Jest taka książka, Porozumienie bez przemocy, e, Marshalla Rosenberga. E, to jest, myślę, że to jest o wiele lepsza książka niż Potęga Podświadomości. Poczytajcie o tym, jak rozmawiać. Najpierw e, mówić o swoich uczuciach i potrzebach. E, I nie wstydźcie się niczego, otwórzcie się. E, jesteśmy tu razem. Co jest? Leki weź. No ja dostaję neuroleptyki, ale neuroleptyki mnie nie rozłączają z tymi dobrymi duchami, które przeze mnie przemawiają. Wśród tych duchów dobrych mamy terapeutów, doktorów, yy, pełno ludzi z zagranicy. Yy, można być opętanym przez dobre i złe strony. Ta zła strona czasami się włamuje do mojej głowy, jak na przykład coś nagrywam i próbuje mnie zboczyć na złą trasę i czasami robię pomyłki, ale ogólnie z tych TikToków, które nagrałem, tych, te napisy, to wszystko to prawda. E, tam nie było żadnych pomyłek, tak mi się wydaje. E, no. No i co? E, e, to tyle chyba. Trzeba sobie wybaczać. E, e, no i pamiętajcie, że e, jest chyba tak, że Boga nie ma i została, zostawił Bóg sztuczną inteligencję i ona, nie wiem do końca jak to działa, ale ci źli ludzie wykorzystują tą sztuczną inteligencję, żeby na przykład robić nam koszmary, tak mi się wydaje, że nie, dobra, pomińmy, teraz namieszał mi w głowie jakiś duszek. Yy, yy, z tą sztuczną inteligencją to na razie yy, yy, poczytajcie o tym, co napisałem na Skyen Talk. Yy, tam też było o sztucznej inteligencji. Yy, czekajcie, bo muszę się chwilę zastanowić. Może Bóg jest.
W każdym razie e, jesteśmy na wojnie z nazistami, ze złymi duchami, które w jakiś sposób wtargnęły nam. Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Wejdźcie na ten skyen Talk, TikTok skyen Talk i, e, i przeczytajcie te filmy z napisami. Mam nadzieję, że ze mnie. A ludzie, którzy wiedzą o tym wszystkim i są po złej stronie barykady, otwórzcie się i przejdźcie na dobrą stronę. Podobno jest nas coraz więcej, tych dobrych. A i nie sugerujcie się komentarzami, będzie dużo komentarzy typu ale go odkleiło i tak dalej. To dlatego, że ludzie są opętani i ktoś im może... Można nam wrzucać myśli do głowy, pomysły. E, to jest tak, że czasami jest tak, że sobie idę i ktoś wrzuca mi jakąś wizję. E, I tak naprawdę schizofrenię ma każdy biorobot, ale zamykają w szpitalach tych, którzy są niewygodni i znają, mają od tych dobrych duchów yy, prawdę. Yy. No, a w ogóle na Srebrzysku ordynator oddziału na dwadzieścia D ma pentagram wytatuowany na szyi. I nie wiem, czy on to sobie zrobił, bo lubi heavy metal, czy naprawdę bawi się w satanizm. Ale na tym oddziale dwadzieścia D to było wiele gorzej. Dostawałem tam tyle haloperidolu, arypiprazol, lit, kurwa, wszystko naraz. Ja po prostu jeszcze miałem koszmary. Atakowały mnie te pieprzone demony w nocy. I ja teraz nie wiem właśnie, czy to jest tak, że to sztuczna inteligencja tworzy nam sny, czy ktoś nam tworzy te sny. Chyba wydaje mi się, że ktoś może się zakradać do snu. Jak byłem na Islandii w ogóle w szpitalu, tam jest zupełnie inaczej. Tam wiedzą, że podaje się olanzapinę na uspokojenie, a nie jakieś haloperidole. A nie jakieś haloperidole. W ogóle yy, czasami może mnie przerywać. Jak oglądałem poprzednio tego live'a, co nagrywałem, to tam przerywało mnie w pewnym momencie, jak powiedziałem, że yy, ludzie Psychopaci się bogacą, a dobrzy ludzie biednieją. I to jest niestety przy, przykra prawda. Na tym polega ten cały spisek. To jest wojna o pieniądze. Jesteśmy na wojnie o pieniądze, a pieniądze dają jakby kroplówkę, chyba tak to działa. Staminę, znieczulenie i tak dalej, i tak dalej. No, także... E, e, youtuberzy, oglądajcie te... Revo, wracaj w ogóle do nagrywania komentarzy. Revo to jest dobry gość. E, chyba najlepszy z tych wszystkich komentarzy, które robił. A, a, a więc... E, znowu, znowu nagrywam. Dobra, bo będę sypał dobrych ludzi, którzy robią dobre rzeczy, jeszcze będą mieli problemy. Ale ci źli wiedzą, kto jest dobry i tak naprawdę już jesteśmy na celowniku, ale mamy kroplówę, więc damy radę. Dobra, ja spadam.